Hej, witam was bardzo serdecznie, z tej strony CyberZerg, a dzisiaj tak na szybko spojrzymy sobie na najnowszego iOS siedem na iPadzie. Nowy iOS, jak wiadomo, to największa zmiana od samego początku jego istnienia. Już pokazywałem betę pierwszą tego systemu na iPhone'ie, także jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam do moich poprzednich filmów, a dzisiaj tak tylko szybko spojrzymy sobie na takie najważniejsze rzeczy na iPadzie. Oczywiście pierwsza nowość, jaka rzuca się w oczy od razu po uruchomieniu iPada, to nowy ekran blokady. I dokładnie tak jak cały iOS siedem został on bardzo zminimalizowany. Jak widzimy, jest tutaj ta świetna minimalistyczna czcionka Helvetica Neue, a także nie ma tego suwaka Slide to Unlock. Zamiast tego mamy tutaj tylko napis odblokuj, a odblokowywać ekran możemy w dowolnym miejscu na ekranie, przesuwając od lewej do prawej. Wszystkie gesty, na przykład zamykania aplikacji czy przejścia do multitaskingu oczywiście działają nadal, ale jak na razie niestety działają dosyć wolno. No wiadomo, to jest pierwsza beta stworzona dla iPada, więc tutaj na razie nie ma się o co czepiać. Zdarzają się jakieś takie dosyć nawet poważne klatkowania, także no tak jak mówię, no to jest pierwsza beta, na razie nie ma się, nie ma się co przyczepiać do wydajności. W nowym iOSie zostały wprowadzone nowe paski, czyli pasek powiadomień, który teraz w odróżnieniu od poprzedniej wersji systemu jest na cały ekran, czyli po prostu wygląda to tak, jakby to było przeskalowane po prostu z iPhone'a. Mamy tutaj podział na powiadomienia z dziś, wszystkie i nieodebrane, także to jest na pewno bardzo wygodne. Natomiast drugi pasek, to ten, którego wcześniej nie było, to tak zwany pasek centrum sterowania. Jest on wysuwany z dołu i tutaj ewidentnie widać, że został on dopasowany do ekranu iPada, nie jest on przeskalowany po prostu z iPhone'a. Wszystkie przyciski i suwaki mamy tutaj ułożone w dwóch rzędach, no i po prostu służy ten pasek do tego, żeby móc sobie szybko włączać, wyłączać różne funkcje, jakieś Wi-Fi, tryb samolotowy i tak dalej, i tak dalej. Jest to na pewno bardzo użyteczna i bardzo wyczekiwana też rzecz, no i myślę, że to zabije parę aplikacji z Cydii, które były, dlatego będzie teraz jeszcze mniej powodów, żeby robić sobie jailbreak iOS-a. Słuchajcie, ja teraz szybko zmienię tapetę. O, przy okazji zobaczycie sobie, jak wyglądają nowe ustawienia, że tutaj mamy też bardzo minimalistyczny wygląd. A tapetę zmienię po to, żeby pokazać wam to, czego w przeglądzie na iPhone'ie tego iOS-a nie pokazałem. Ok, ustawimy sobie oba ekrany. O, no właśnie, widzicie, to są właśnie te błędy bety, dlatego ja nie polecam instalować bety, jeżeli macie jedyny, jedynego iPada na przykład. Widzicie, zacięło się i nic z tym de facto nie zrobię. Ok, po chwili chyba ruszyło, także nie trzeba restartować. O, co to się dzieje? Wow. No właśnie, dlatego właśnie nie polecam instalować bety, jeżeli macie jedyny sprzęt, to, to, to naprawdę nie jest dobry pomysł. No ale wróćmy do tego, co chciałem wam pokazać. A no właśnie, ja chciałem wam pokazać to, że w najnowszym iOSie ikonki i tło, czyli de facto cały ekran, rusza się zgodnie z tym, jak my poruszamy urządzeniem. Nie wiem, jak to będzie widać na filmie, ale faktem jest, że coś tam się na tym ekranie dzieje. Działa to wszystko za pomocą żyroskopu, no i co tu dużo mówić, no bardzo fajna, bardzo przyjemna sprawa.
Dobra, sprawdźmy sobie teraz parę aplikacji. Pierwszą z nich będą nowe albumy zdjęć. Jak widzicie, mamy tutaj taki podział na chwile, zbiory i lata. I właśnie jeżeli będziemy przeglądać zdjęcia w latach albo w zbiorach, to mamy taką bardzo fajną, bardzo przydatną funkcję lekkiego powiększania tych zdjęć. Także jeżeli mamy większą bibliotekę zdjęć, to po prostu pozwala nam to na szybsze znalezienie jakiegoś konkretnego zdjęcia. Chyba nie muszę mówić, że całość została wykonana w, uwaga, uwaga, to coś dla czepialskich z poprzedniego filmu, prześlicznym, minimalistycznym stylu. Ok, lećmy dalej. Tak samo jak w poprzednim iOSie, na iPadzie mamy aplikację Photobooth. Tak na marginesie to jest jedna z niewielu ikonek, tych nowych ikonek, które mi się naprawdę podobają. Samej aplikacji w sumie nie pamiętam, bo chyba nigdy z niej nie korzystałem, ale chyba jest taka sama jak była, a przynajmniej bardzo podobna. Ok, skoro już jesteśmy przy aparatowych rzeczach, to przejdźmy teraz do samego aparatu. Możemy tutaj nagrać wideo, zrobić zdjęcie albo zrobić kwadratowe zdjęcie. Niestety nie ma tutaj możliwości ustawiania sobie takich filtrów, powiedzmy instagramowych, takie jakie były w iPhone'ie. Przejdźmy sobie teraz do chyba jednej z najważniejszych aplikacji na iPadzie, czyli oczywiście do Safari. Jego ikonki oczywiście nawet nie będę komentował, bo jest paskudna. Tutaj w stosunku do starszego iPada jest na pewno mniej zmian niż było na iPhone'ie w Safari, bo tutaj tak naprawdę tylko zmienił nam się ten górny pasek na taki bardziej minimalistyczny. Przy okazji ten pasek nie chowa się po chwili przewijania, tak jak to było w iPhone'ie, no ale też chyba nie widzę takiej potrzeby, no bo w iPadach mamy albo prawie dziesięcio, albo prawie ośmiocalowy ekran, więc miejsca jest naprawdę pod dostatkiem. Tak naprawdę największą zmianą, która sprawi, że teraz Safari na iPadzie będzie się dużo, dużo wygodniej korzystało, to dodanie tej funkcji cofania przez przesunięcie od brzegu ekranu. Czyli po prostu jeżeli chcemy cofnąć, to przesuwamy sobie od lewej do prawej od krawędzi, a jeżeli chcemy iść dalej, to od prawej do lewej. Podsumowując, iOS siedem to dla mnie znakomity krok naprzód również na iPadzie. Nowy minimalistyczny wygląd jest przynajmniej dla mnie naprawdę rewelacyjny. Tak naprawdę najbardziej z tego wszystkiego nie podobają mi się niektóre ikonki, które są po prostu paskudne, ale cały system jest dla mnie jak najbardziej na wielki plus. No wiadomo, to jest beta, więc jeżeli chodzi o wydajność, to tutaj na razie nie ma się czego czepiać. Tak jak widzieliście wcześniej, no potrafi to dosyć solidnie przyciąć, potrafi to przyklatkować, potrafi się zresetować, no także no po prostu to jest beta. To wszystko na dzisiaj. Tradycyjnie, jeżeli film Ci się spodobał, zapraszam serdecznie do dania łapki w górę oraz subskrypcji na moim kanale, a także zapraszam serdecznie na mojego Facebooka, facebook kropka com slash cyberzerg. Do zobaczenia już niedługo. Trzymajcie się, cześć!